Wiemy, gdzie Cichopek i Kurzajewski wybrali się z okazji dziennikarza. Zakochani maja za soba romantyczna noca, spedzona na pustyni. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski 40 urodziny aktorki spedzali w Izraelu. Po Ziemi Swietej postanowili odwiedzić inna, mniej znana kolebkę chrześcijaństwa na Bliskim Wschodzie. Tym razem przy okazji 50 urodzin Macieja Kurzajewskiego udali się do Jordanii. Para ma za soba romantyczna noc spedzona na pustyni pod gwiazdami. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski pochwalili się fanom w mediach społecznościowych kolejna wspólna podróża. Zakochani postanowili wrócić na Bliski Wschód. W październiku ubiegłego roku odpoczywali w Izraelu, gdzie świętowali 40 urodziny aktorki. Wówczas za sprawę wymownego komentarza Pauliny Smaszcz ujawnili, że essa para. Najpiękniejszy prezent na 40 urodziny. MLOSC. Pozdrawiamy z Izraela, napisała na Instagramie uradowana aktorka 7 października 2022 roku. Para opublikowała pierwsze wspólne zdjęcie, którym wywołało w sieci olbrzymie poruszenie. 24 stycznia Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski opublikowali w sieci pierwsze zdjęcie z urlopu. Witamy na Bliskim Wschodzie, napisali we wspólnym poście, opublikowanym na Instagramie. Wówczas nie zdradzili dokładnie, gdzie zamierzają spędzić kilka najbliższych dni. Wszystko stało się jasne już na drugi dzień. Para opublikowała w mediach społecznościowych nagranie, na którym udokumentowali pierwsze chwile spędzone w Jordanii. Okazuje się, że ta mało znana kolebka chrześcijaństwa od dawna znajdowała się na liście ich podróżniczych marzeń. Jordania to kolejne spełnione marzenie na naszej podróżniczej liście. W ciągu kilku godzin zachwyciła nas różnorodnością. Od plaż nad Morzem Czerwonym, po pustynię Wadi Rum, a to dopiero początek naszej jordańskiej przygody. Przed nami kolejne dni w tej magicznej krainie. I jeszcze jedno, glamping na pustyni jest obledny. W dzień cudowny krajobraz, a noca gwiazdy na wyciągnięcie ręki, czytamy pod nagraniem. W niedzielę 29 stycznia Maciej Kurzajewski będzie obchodził okrągłe 50 urodziny. Wspólna podróż jest więc świetnym pretekstem do świętowania tak wyjątkowego jubileuszu. On z okazji jej 40 zafundował jej wypad do Jerozolimy, a teraz ona porwała go do Jordanii. Maciek świętuje w niedzielę 50 urodziny i postanowili spędzić ten wyjątkowy dzień tylko we dwoje, powiedziała Plejadzie bliska osoba z otoczenia pary. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski wrócili na Bliski Wschód. Maja co świętować. Katarzyna Cichopek ruszyła w tany i oberwała od internautów. Jakie to beznadziejne, Kasiu. Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski chcą mieszkać razem. Szukają wspólnego domu.